Proste o równaniach y równa się 4m plus 1x minus 19 oraz y równa się 5m minus 4x plus 20 są równoległe, gdy. Tutaj musimy zastosować warunek równoległości. Dwie funkcje liniowe są równoległe, gdy mają takie same współczynniki kierunkowe. Czyli zapiszemy to w ten sposób. Jeżeli mamy jedną funkcję a1x plus b1 i drugą funkcję, niech to będzie y2 albo y' równa się a2x plus b2, to te dwie funkcje są równoległe, gdy mają takie same współczynniki stojące przy x-ach. Czyli równoległość zachodzi, gdy a1 równa się a2. Czyli w naszym przypadku przy x stoi 4m plus 1, to jest nasze a1, oraz 5m minus 4 to jest nasze a2. No i teraz piszemy 4m plus 1 musi się równać 5m minus 4. 4m na prawą, minus 4 na lewą, czyli mamy 1 plus 4 to jest 5m minus 4m. 1 plus 4 to jest 5, równa się m. M to jest piątka. Odpowiedź A.